Dobra, mamy tutaj uginanie nóg w leżeniu i tutaj takimi ważnymi rzeczami, jakie musisz wiedzieć, jest przede wszystkim to, żeby pracować w pełnym zakresie ruchu, czyli staramy się tutaj kolana wyprostować. W momencie, kiedy jeszcze fajnym takim tipem, który tutaj możesz zastosować, jest ściągnięcie palców w Twoją stronę. Czyli tak jak widzisz, te palce są, już tutaj odpalam długopis, zadarte w moją stronę, a nie w tamtą stronę. I te palce najlepiej trzymać cały czas, nie? Czyli zobacz, ja idę hop do góry i one dalej są cały czas zadarte. Kolejna rzecz, w sumie już ostatnia, jest taka, żeby tutaj nie unosić tego tyłka tak mocno do góry. U mnie gdzieś tam delikatnie się on rusza, ale to jest normalne, ale jest tendencja do tego, że ten tyłek się będzie tutaj odrywał od ławki. I tak naprawdę to jest tyle.